Yo widzowie, dzisiaj zagramy w Stumble Guys, ale chciałbym wam coś powiedzieć. Wicka napisała w komentarzu, Maja Super, którą bardzo serdecznie pozdrawiamy, żebyśmy zagrali właśnie w Stumble Guys, więc no oto nagrywamy na prośbę. I ze mną jest oczywiście Seneo.
Siemandero i pozdrawiamy serdecznie. Maja Super.
No to dobra, no to zaczynamy, nie?
Zaczynamy, zaczynamy.
Dobra, to ja klikam już zagraj. O, tutaj właśnie sobie biegniemy na następną rundkę. Sy!
Pyk, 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 pyk.
Dobra, już nam się gra tutaj wybiera.
Cyk.
Emocje.
Ciekawe, jakie tutaj są mapki.
No właśnie ciekawe, ciekawe, bo ja tak w sumie pierwszy raz w to gram.
Ciu, ciu, ciu.
Wow, co tu się odwala?
O, co to jest? A jakie tu są przyciski? Tak samo jak w Fall Guys się cię steruje?
Nie wiem, ale wiem, że dwa razy spacja to jest skakanie takie podwójne jak w Fall Guys.
O!
O kurde. Prawie... O.
Ale tutaj znosi na tym lodzie.
I ktoś tam spadł chyba. <laughs> Dobra.
O, tu się ślizga, ale tu się ślizga.
Wiem właśnie.
O!
Mnie to jakaś kulka właśnie dotknęła.
Co to za kulki lecą?
Ała. O nie, co tu się dzieje?
<laughs> Poleciałem.
O! <laughs> Dobra, szybko.
O, gdzieś tutaj jestem.
Dobra, ja już
O, tu jakieś lodowisko.
jestem na jakiejś ślizgawce.
Ja też. O kurczę.
O no, spadłem gdzieś. O nie, muszę od początku. Dobra, to ja może pobiegnę po tym, żeby...
O, jestem, jest, przechodzę. Jako pierwszy biegłem, ale numer.
Dobra, ja jako czwarty jestem. Ale super ta gra.
No, elegancko.
Super ta gra.
<laughs> Superancko.
Dobra. O, ten gościu się jakoś tutaj odbił, jakiś ninja w ogóle. W ogóle ja nie wiem, jak tutaj mieć skiny, w sensie... Nie wiem, jak wiecie, jak tutaj skiny mieć, to możecie napisać w komentarzu. Bo tutaj każdy ma jakieś skiny.
Aha, tutaj mają różne skiny, no.
No jakieś na przykład czarodzieje, jakieś ninja w ogóle.
O, król przybiegł. Dzień dobry, jestem król Artur. O, król Artur.
Jakaś wiedźma tutaj próbuje wejść i nie zdążyła chyba.
A wiedźma spadła z boku gdzieś.
<laughs> Dobra. O kurde. Ej, to wygląda jak, nie wiem, jak jakiś, nie wiem, podobne do Fall Guys trochę.
Uuu. No, ten, to fajne, fajne. Ciekawe, co teraz będzie. Teraz będzie to samo.
Dobra. Teraz będzie...
Będzie? Będzie. O! Co to jest? Jakieś rekiny i statki w ogóle, co jest?
Co tu się dzieje? Co tu trzeba robić? Nie spadnij.
Nie, oni chyba w nas strzelać będą.
Aha. Nie spadnij jest napisane.
A no rzeczywiście. O kurde, bomby jakieś lecą. A! <laughs> No to spadłem. <laughs> Widzę cię.
Tararara.
Dobra, dobrze ci idzie.
Tararara.
Mnie tu bomba popchnęła i od razu spadłem do wody.
<laughs>
<laughs> Może się popychać. Chyba.
A to nie.
W sensie, bo jak one mnie popychają, to chyba można je też popychać. I co jest?
O, <laughs> jesteśmy dalej.
O kurde, prawie byś spadł przez tą bombę, nie?
Jesteśmy.
Dobra, no to ja cię tu spektatuję.
O, ty spadłeś.
No ja spadłem, bo mnie bomba jakaś popchnęła i wpadłem do wody.
<laughs> A ja tam, kurczę, jadę dalej już.
<laughs> Tam do tego małego piksela. O kurde, co to? A ja w to grałem w Fall Guysach.
Oto jest podobne do tego.
To jest to takie chyba, że się znika, nie?
Tak.
Że znikają te. Dobra, obserwuję cię tutaj. Dobra, dobrze ci idzie. Uważaj, bo tutaj może tylko 7 osób odpaść. W sumie tutaj najwięcej osób...
Jedna już odpadła.
Uważaj, ten miód tak spowolnia. Jak dwa razy spację naciśniesz, to...
O,
Jak dwa na... <laughs>
<laughs> Odpadłem, ale normalnie.
No to... <laughs> No to widać, że podobnie nam poszło.
O, jakiś.
Ej, tutaj już była finałowa, wow.
Tak, to ja patrzę, ja ostatni byłem przedostatni, ale numer.
I ten gościu by prawie już spadł, a ty spadłeś tam.
Tak, tak. O, jakieś rzeczy odbierałem.
O, dostałem jakieś puchary w ogóle, co jest?
Ja tak samo.
Dobra. Nie, co?
Rozłączono.
Aha.
Okej. Dobra, to muszę jeszcze raz pisać kod.
A dobra, to to wytniemy, okej? To 1, 4
1, 4.
1, 7 6.
Tak. 6. Do.
Jakiś
Jesteśmy. Elias. A dobra, niech se będzie.
Elias Maja jakaś. No w sumie.
A, uciekł.
Aha, dobra. No to widzowie, witamy was w następnej rundzie.
Runda druga.
Dobra, oby było coś tutaj fajnego. Bo naprawdę fajnie ta gra się zapowiada.
Dobra. Co to jest? Co jest?
O, tu się będzie działo.
Podobne rzeczy są w Fall Guys. Bardzo podobne są.
Ja już jestem na mecie. Ja już jestem na mecie. Ja tu już się biegnie.
Dobra, ja tutaj...
Tysz. I tysz, tysz, tysz.
Co jest, jak mi się dobrze idzie?
O, to wydarzyło.
O nie! Spadam chyba gdzieś. Ała! Co się dzieje?
O, no, popchnęło, ja lecę dalej.
Mnie coś tu wpycha.
Na, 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 na.
Dobra, szybko, szybko, szybko. O! Dobra, jestem! Jestem na jakichś takich eliminatorach jakby. Z Jump Areny. Co jest?
Pierwszy jestem. Jestem pierwszy, <laughs> jestem pierwszy, jest, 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 jest.
Nie, spadłem gdzieś. Dobra. Jesteś pierwszy? Co jest?
Tak, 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 jestem już na mecie.
O nie, mnie tu coś wystrzeliwuje. Da się tu łapać ludzi jak Fall Guys? Chyba nie. Dobra, dobra. Nie!
Ale fajne są te postacie takie.
Chyba już nie dolecę, ale spróbuję.
O, tu jaki trup, jaki kościotrup tu lata, taki czerwony.
Co, czerwony kościotrup?
No, <laughs> ale kosa wygląda.
Kurde, mnie to cały czas to coś spycha. Nie, ten szkielet właśnie mnie tu popycha.
<laughs> Ej, muszę sobie ciebie poszukać tutaj. Ciekawe. Aha, bo tu nie ma nie mam ników ustawionych.
Nie! Dobra. O nie! 12 ludzi. Nie! Nie! Co jest? <laughs> Kurde, odpadłem znowu. Dobra.
Koniec rundy? Tylko 12?
No tylko 12, w sensie 16 osób tam mogło, ale już 12 było zategowane.
Ale tylko 12 się dostało. Czyli czas chyba się skończył.
No chyba się właśnie czas skończył.
Dobra. No teraz zdobywamy koronę.
Ale ja nie dotarłem, to muszę cię spektatować.
To musisz mnie obserwować teraz.
Dobra, oby było coś fajnego. O, to jest to!
Co to?
To jest też Fall Guys. Tam się chodzi po takich tych i się sprawdza, czy są właściwe. O, tu jesteś. Chodź za ludźmi, to jest taka najlepsza taktyka. Nigdy nie sprawdzaj tych, bo... I uważaj, bo ludzie też lubią spychać. Musisz skoczyć do kogoś.
Nigdy nie skacze tam.
Ty 8 osób tylko może. Musisz tutaj dojść do końca. I co jest, jak ten szkielet sobie dobrze radzi? Co jest, jak on sobie dobrze radzi, ten szkielet?
No.
Co jest? O, odpadł.
A.
Dobra, to będzie już... Skacz szybko, będziesz pierwszy.
<laughs> Jest, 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 jest.
Super, ale ty masz farta, nie?
<laughs> O, a tu jakiś robocik się zatrzymał i nie wie, czy iść dalej. Tyk, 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 tyk.
Ej, no rzeczywiście.
I został.
Spektatuję go. Czemu on tu stoi? Może on, nie wiem.
Nie wiem.
Poszedł sobie po chipsy. <laughs>
No.
A wszyscy biegną. O nie, wystawili go.
Cyk, koniec rundy.
Ej, w ogóle tam wszyscy stoją. A no bo był koniec rundy w sumie. W ogóle jaki tutaj ktoś miał długi nick.
Pozostało 8. Na, na.
Dobra, teraz będzie...
Tyn, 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 tyn.
O kurde!
A, jak miło.
O ja. Dobra, szukam cię już tutaj. A nie, bo ty przecież... A nie, jesteś jeszcze. Dobra. Dobra, to tutaj... Musisz to przejść. Uważaj, tutaj możesz chyba spaść.
Mogę, ale nie muszę.
Uciekaj od tego, to cię zaraz zepchnie.
Co tu jest?
Ej, co jest? Co jest? Ej, to jest finałowa, szybko biegnij! To jest Ej, jakim źle idzie, dawaj, biegnij. Finałowa, przejdziesz to. Co jest? Ty to przechodzisz, co jest? Wygrałeś. Wygrałeś.
Ty, koniec rundy, je.
Co jest? <laughs> Wygrałeś koronę, ale super.
Koronę. Ale numer, no tego się nie spodziewałem. Ty.
Dobra. Moje nagrody, okej. Dobra.
Ale normalnie, ale zobaczmy, jakie tu nagrody mamy. Ciekawe. Tu jakiś pas, coś naciskać.
Dobra, ja mam jakieś łączenie z grupą, ale nie wiem.
Losowa skórka, odbierz. O, mam losowanie skórki.
Co ci się tam coś losuje?
Losowanie skórki mam, no. Cynk, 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 cynk.
Ej, ja mam jakiś pas, czekaj.
Epickie, a rzadkie, dobra, jakiś jestem rzadki.
Ej, ja mogę odebrać jakąś losową skórkę.
No, weź, ja jestem czarodziejem teraz.
W tym pasie.
Ja jestem czarodziejem.
Dobra, ciekawe co mi wydropi. Epicki! Epicki mam!
Ale nieźle.
Tylko to jest jakaś kobieta, no to nie chcę być tym, ale zobaczę, nie wiem, w sklepie może coś?
Darmowe nagrody, aha, to już były.
Jest jakaś darmowa, ale to mi, nie wiem, pokazuje, że jakieś ileś minut.
No i fajersko.
No to będę nią. Nie wiem czemu.
Zdobywaj nowe skórki.
Ej, w ogóle popatrz.
Fajnie.
Ej, wejdź sobie w skiny, w skórki. Tu możesz sobie nawet kolor skóry zmienić.
Tak, widziałem. I tutaj mamy ten, ale dobra, wybiorę się.
No to ja będę żółty. <laughs> Nie wiem czemu będę żółty, ale będę żółty.
Superancko. Dobra, to ostatni raz jeszcze idziemy.
No? No to dobra, to...
Dobra.
Co to jest?
Grupy.
Darmowe... Aha, dobra.
No to grupy.
Daj kod.
Dobra. No i 8, 9, 155.
50. Załączamy. Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach.
Dobra, i gramy.
No i elegancko. I gramy.
Dobra! Nowa runda! Może teraz tym razem mi się uda zdobyć tą koronkę.
Ale fartownie, bo widzisz, nagrywamy tutaj ten odcinek i to od razu korona. Kurde, ale normalnie fart życia.
No właśnie, no nie wiem. Ty masz jakiegoś mega farta dzisiaj.
Ale ja dzisiaj, tak, dzisiaj mam farta, bo ja w te gry generalnie, to czy Fall Guys, czy to jakoś tak cienko, nie? Znaczy pierwszy raz gram, ale Fall Guys mi kompletnie nie idzie, a tutaj po prostu, no, bajka.
No wiem właśnie. W sumie też ta gra chyba też jest na telefon, więc może dlatego niektórym tak słabo idzie trochę.
A może, może, ale chociaż to jest na Epic Games, także wątpię, żeby to ten.
Wiem, ale ja widziałem ją na telefonie. Jak sobie, nie wiem, sprawdzałem tam, no i na telefonie też można sobie ją ściągnąć.
Ale nie wiem, czy się da.
O no! Co jest? Jakiego trika zrobiłem? Co jest? Ej, będę pierwszy chyba.
Nie wiem, czy się da połączyć.
Będę pierwszy?
No widzę właśnie.
Ej, ta mapa jest fajna, jeśli chodzi o bycie pierwszym. Ej, dobra, yo, jestem pierwszy. Eso. Yo, jestem pierwszy.
A ja drugi.
To ty tam byłeś?
<laughs> Cześć. To ja, no.
<laughs> Ja. W ogóle to jest jakiś kosmita.
No ale to jest
Ej, kosmita w gaciach leci, patrz.
o tyle fajnie, że ta gierka też jest tutaj w Epic Games za free.
No.
Tak na dobrą sprawę, także można sobie śmiało.
No nie, no ona akurat chyba była na Steamie, nie?
Przepraszam, nie w Epic Games, tylko na Steamie, tak, ja w błąd wprowadziłem. Oczywiście chodzi o Steama, tak, na Steamie, na Steamie. Więc to jest.
<laughs>
No, ja już się gubię w tych platformach, ale te.
Czemu ten gościu tutaj sobie... Ej, widzisz tego kosmitę, który po prostu sobie stoi tam?
Nie, ale widzę jakiegoś tutaj.
Tam na mecie? Ja robota oglądam, takiego białego. Z uśmieszkiem.
No widzę, właśnie biegnie i zaraz padnie do wody teraz.
Co on robi? <laughs>
<laughs> W ścianę poszedł i luz.
Źle zaprogramowany.
O.
<laughs> Ej, co jest? Co jest?
Ale tu ludzi spada, nie?
Wiesz, co ja zrobiłem?
Ale <laughs> co?
Ja miałem przepaść i prawie spadałem już do wody i tak w ostatniej chwili się podniosłem jakby z tej wody. A ten robot chyba już się poddał i... A nie, jednak nie.
Nie, idzie, idzie, biegnie, biegnie, biegnie.
Dobra.
Biegnie, biegnie.
Ej, co jest?
Ale numer.
On chyba ma jakiegoś pecha, jeśli chodzi o to spadanie. <laughs> Dobra.
Ale fajne.
11 osób. Jeszcze 5 może się zakwalifikować.
No. Coś nie mogą dobiec.
Więc
O, ktoś tam biegnie chyba dalej.
zobaczymy. Nie wiem gdzie widać czas, ale no
No właśnie tu nie, też tak się zastanawiam, czy jest tutaj gdzieś czas. Koniec rundy. Nie było pokazane czasu. On się po prostu sam gdzieś tutaj...
może on jest przy mecie.
Nie wiem, 11 osób.
Albo przy początku. Dobra, 11 pozostało.
Da, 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 da.
Pewnie już będzie finał. Bo te rundy takie trochę krótsze.
Nie, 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 nie. Tutaj są trzy rundy, zauważyłem, że tutaj druga i trzeci chwilę.
Trzy są?
No trzy są.
No to super. No to będzie ta i jeszcze będzie finał. Co jest? Jakaś piłka nożna. Nie widziałem jeszcze.
O. Strzelaj gola.
W której jesteś? Bo ja w niebieskich.
To ja w żółtej.
No to... O nie!
O to.
O nie! Nie! Strzeliliście już nam gola. Ej, dobra, strzelamy wam dwa chyba.
A wy nam dwa.
No nie, co ten gościu zrobił?
O, ktoś, król zepsuł.
On uratował tego gola.
<laughs>
Ja nie mogę. O nie, wy nam kolejnego strzelacie, jacy wy dobrzy jesteście. Ej, ten gościu psuje. Ten gościu nam psuje grę.
Oj tam.
Co jest, co oni robią?
Trzeba bronić tam, bo...
O! Ej, dopychają sobie, co jest? Dobra, dwa gole. Możemy to jeszcze wygrać. Wow. Ej, szkoda, że to nie działa tak, że jak jesteśmy w grupie, to że jesteśmy w tej samej drużynie. O nie, co oni...
Tak, no tak, tak, bo tutaj...
O! Naprawił, jest! Mamy trzy choć. Ej, co jest piłka na piłce, widzicie to?
Aha.
Czemu powiedziałem widzicie? Widzisz to? Ej, co jest 7 goli?
Do widzów. O, i spada.
Oni już nam strzelili. Czy się mi strzelili? Czemu niebiescy do niebieskich strzelają?
Nie, jego piłka. Zasuwają.
Widzę cię! O, ale podkręcił! O nie! O nie! Dobra. <laughs> Ale czemu żółci są tacy dobrzy? Ej, ten król strzelił! Jest, król jest po naszej jednak, bo wcześniej nam zepsuł.
<laughs>
<laughs> Ej, ten król teraz jakimś prosem jest. Ej, co jest? My strzelamy wszystko. O nie, 3, 2, 1. Kurde.
O, 10-5, udało się.
5 osób, teraz będzie finał już.
O, 5 osób. O,
Ciekawe, czy uda ci się to przejść.
wątpię. Ja jakiegoś farta miałem, bo... Co to jest? Nie spadaj.
Nie spadnij.
A jak mam nie spaść?
Nie wiem.
A, nie spadnij, nie spadaj.
Nie wiem, ale widzę platformy, które do was jadą i musicie chyba przed nimi uciekać.
Dobra, próbuję ciebie... O, jesteś tutaj. Dobra. To ci się musi udać. A nie, jeszcze nie jest finał. A nie, jest finał.
Finał.
Bo 5 osób ten. I teraz... Wow. Co jest?
No kto mnie tutaj?
Co ty robisz? Czemu ty tańczysz breakdance'a jakiegoś?
To nie ja, to mnie tutaj ktoś tutaj...
Uważaj, bo te kolce odpychają. Uważaj, te kolce odpychają. <laughs>
<laughs> Przechodzę, przechodzę! Nie, koniec rundy, odpadam. Nie, nie wiem, o co chodzi. Wygrywam! <laughs>
Wygrałeś, co? Jak?
Ale numer, ale numer, ja nie wiem, jak to się stało.
Jak? Ale co, ktoś odpadł wtedy szybciej niż ty?
Nie mam pojęcia, ale normalnie numer. O, tego się nie spodziewałem, ale...
No to dobra.
Dobre, dobre. No to fajnie, fajnie na koniec. Zobaczymy, co tu jeszcze za nagrody wyszły z tego.
No to dobra,
Także...
to Seneo wygrał wszystkie...
Nie, dwie korony.
Seneo wygrał 2 razy pod rząd.
Ale numer, ale numeracja, to się dzieje, takie rzeczy.
<laughs> Co jest?
No dobra, fajnie było.
I w ogóle to jest jakiś premium pass, za który mogę dostać 100 takich tych, zielonych tych. Dobra.
Superancko. Super, fajnie.
No to by było na tyle z tego odcinka.
Mam nadzieję, że się podobało. Mamy nadzieję, że będzie się podobało Super Marii, Marii Super, która chciała w sobie odcinek z tej gierki.
Jeszcze
Super, bardzo fajna gra.
raz pozdrawiamy Maję Super.
Tak, tak, pozdrawiamy koniecznie. Bardzo cieplusieńko. Także trzymajcie się ciepło. Na razie, siemandero. Ciao, ciao.
Nara, dzięki za suby i łapki, nara.
Papa, hej, hej.